Kennedy i Chruszczow zachowywali się jak pokerzyści, którzy mając bardzo słabą kartę, licytują bardzo wysoko. Tę rozgrywkę rozpoczął Nikita Chruszczow, podejmując decyzję o zainstalowaniu na Kubie 42 do końca 1960 roku 42 rakiet średniego zasięgu SS-4. Każda z tych rakiet uzbrojona była w głowicę o mocy 1 megatony, 50-krotnie silniejszą od bomby atomowej, która spopieliła Hiroshimę. 42 rakiety wycelowane w największe amerykańskie ośrodki przemysłowe i administracyjne. Waszyngton, Nowy Jork, Chicago, San Francisco. W ciągu 2-3 minut po starcie spadłyby na te miasta, niszcząc amerykańską potęgę. Gdyby udało się ten plan zrealizować, Chruszczow uzyskałby ogromną przewagę nad Johnem Kennedym, zmuszając go do negocjacji już w pozycji dużo, dużo słabszego. Jednakże wywiad amerykański wykrył, że Rosjanie przewożą na Kubę i instalują tam rakiety nuklearne. A wówczas zaczął blefować Kennedy. Od połowy września 1962 roku wywiad amerykański informował prezydenta o wzmożonym ruchu w kubańskich portach, do których przybywały statki z dziwnymi pojemnikami na pokładach. Gdy stało się oczywiste, że to rakiety, John Kennedy zareagował bardzo energicznie. 22 października zarządził blokadę wyspy, aby nie dopuścić tam statków wiozących rakiety. Nakazał ogłoszenie alarmu w wojskach strategicznych. Stany Zjednoczone postawiły w stan gotowości bojowej swoją broń nuklearną. Chruszczow odpowiedział równie twardo. Radzieckie wojska zaczęły przygotowywać się do wojny. Do luków radzieckich samolotów załadowano bomby wodorowe. Świat w zastraszającym tempie zaczął zbliżać się do krawędzi wojny. Nie rozstrzygnęłyby jej wybuchy głowic, rakiet i bomb nuklearnych. W 1962 roku było ich za mało w arsenałach obydwu państw, aby przesądzić o zwycięstwie. Ofiarą zatargu na Morzu Karaibskim byłaby Europa, gdzie walka rozgrywałaby się między dywizjami państw Układu Warszawskiego i NATO. W tej grze, jak i każdej innej, wywiad odgrywał szczególną rolę. No cóż, politycy nie mogą działać po omacku. Kennedy otrzymywał informacje od nadzwyczaj cennego agenta, pułkownika Olega Pienkowskiego. On miał wielu wpływowych, bardzo wysoko postawionych przyjaciół, którzy wierząc Pieńkowskiemu, odsłaniali największe tajemnice Związku Radzieckiego. A Pieńkowski nienawidził komunizmu i dlatego w 1960 roku nawiązał współpracę z brytyjskim wywiadem i potem przez wywiad brytyjski z wywiadem amerykańskim. W ciągu niespełna 2 lat przekazał Amerykanom i Brytyjczykom ponad 3,5 tysiąca zdjęć tajnych dokumentów oraz tysiące raportów.
Kennedy dowiedział się o istnieniu tego człowieka 13 lipca, a więc w przeddzień kryzysu rakietowego. Wówczas szef CIA, który poinformował Kennedy'ego o istnieniu Pienkowskiego, jednocześnie dostarczył prezydentowi raport Pienkowskiego, w którym ten stwierdzał, że Chruszczow jest przygotowany tylko do prowadzenia wojny nerwów, a nie zdecyduje się na rozpoczęcie prawdziwej wojny ze Stanami Zjednoczonymi.
If the United States ever should find it necessary to take military action against communism in Cuba, all of Castro's communist-supplied weapons and technicians will not change the result or significantly extend the time required to achieve that result.
Prezydent działał tak, aby nie pozostawić u Chruszczowa cienia wątpliwości, że nie cofnie się przed użyciem siły, aby nie dopuścić do wybudowania radzieckich baz rakietowych na Kubie. Wywiad radziecki przekazywał do Moskwy informacje o stanie gotowości bojowej amerykańskich sił strategicznych. Chruszczow zawahał się i przegrał. Już 25 października, a więc 3 dni po przemówieniu Kennedy'ego, wydał polecenie zawrócenia statków przewożących rakiety. Losy bohaterów tego największego w historii powojennego świata kryzysu były tragiczne. Zawisła nad nimi groźba śmierci albo przyszła po nich śmierć. Pułkownik Oleg Pienkowski po raz ostatni 10 września 1962 roku spotkał się z oficerem CIA w Moskwie i przekazał mu rolkę mikrofilmu ze zdjęciami najbardziej tajnych dokumentów. Do tej przesyłki dołączył krótki list. Sąsiedzi chodzą za mną. Sąsiedzi to było określenie agentów KGB. 15 września miał pojawić się, miał przybyć na przyjęcie do ambasady amerykańskiej w Moskwie. Ale już tam nie przyszedł. Nie widziano go nigdy potem. Proces odbył się w następnym roku, w 1963 roku. Oleg Pienkowski został skazany na karę śmierci, jednakże wyroku nie wykonano. Wywieziono go do tajnego obozu KGB na Syberii. Tam, korzystając z nieuwagi strażników, popełnił samobójstwo, rozcinając sobie żyły kawałkiem kolczastego drutu. Jego przyjaciel, marszałek Warencow, Siergiej Warencow, dowódca wojsk rakietowych, który tak wiele ważnych informacji przekazał Pienkowskiemu, popełnił samobójstwo, strzelając sobie w głowę na moskiewskiej ulicy. Groźba śmierci zawisła nad Fidelem Castro. Kennedy uważał, że dopóki ten człowiek będzie rządził Kubą, tak długo będzie istniało niebezpieczeństwo wybudowania tam radzieckich baz nuklearnych. Nakazał przyspieszyć operację Mangusta. CIA realizowała ją od wielu miesięcy, usiłując przeprowadzić zamach na Fidela Castro. W końcu października, a więc parę dni po zakończeniu kryzysu rakietowego, CIA, ponaglana przez Johna Kennedy'ego, podjęła kolejną próbę uśmiercenia Fidela Castro. CIA odszukała Rolando Secadesa, Byłego towarzysza broni Fidela Castro, który wsławił się bardzo śmiałymi akcjami. W 1956 roku przeprowadził zamach udany na szefa wywiadu kubańskiego. W 1959 roku niewielki oddział dowodzony przez niego zajął pałac Fulgencio Batisty, zanim główne siły partyzantów wkroczyły do Hawany. Otóż Secades zgodził się zabić Fidela Castro. Dlaczego, tego do dzisiaj nie wiemy. Ale co ciekawe, kilka dni później Fidel Castro powiedział w rozmowie z dziennikarzem amerykańskim: jeżeli przywódcy amerykańscy decydują się wspierać terrorystyczne zamachy na przywódców kubańskich, to sami powinni pomyśleć o swoim bezpieczeństwie. Wskazywałoby to, że Secades został podsunięty przez wywiad kubański. Jednakże CIA tak nie uznała i kontynuowała przygotowania do zamachu na Fidela Castro, który miał przeprowadzić właśnie Secades. Ostatnie spotkanie z nim odbyło się 22 listopada 1963 roku w Paryżu. Wówczas agent CIA wręczył Secadesowi długopis, z którego wysuwała się zatruta igła. W ten sposób Secades miał zamordować Fidela Castro. 22 listopada 1963 roku. Tego dnia prezydent John Kennedy wylądował na lotnisku w Dallas w Teksasie. Tuż przed południem kolumna samochodów prezydenckich wyjechała z lotniska na ulicę miasta. Kennedy rozpoczynał podróż ulicami tego miasta w ramach działalności przedwyborczej. Chciał zyskać głosy mieszkańców tego stanu. Nigdy dotąd ochrona prezydenta nie popełniła tak wielkich błędów. Prezydent jechał w otwartej limuzynie, dość wolno. Eskorta policyjna znajdowała się w zbyt dużej odległości. Zamachowców było kilku. Jeden z nich ukrył się w tym miejscu, za żywopłotem. Drugi, Lee Harvey Oswald, oczekiwał z karabinem snajperskim w oknie składnicy książek. Pierwszy strzał padł o 12:30 i trafił prezydenta w gardło. Agent ochrony wskoczył na zderzak, aby osłonić Johna Kennedy'ego i nakazał kierowcy zwiększenie prędkości. Było już za późno. Strzały, które ugodziły prezydenta, okazały się śmiertelne.
I doubt that
Tego samego dnia, 22 listopada, urząd prezydenta objął Lyndon B.
there has ever been so many people seen so many things alike
Johnson. To jego podejrzewano o zorganizowanie zamachu, który miał mu otworzyć drogę do władzy. Jednakże te podejrzenia nie zostały nigdy potwierdzone, choćby w niewielkim stopniu.
on decision day.
Wielki kryzys kubański sięgał również po następną ofiarę. Nikitę Siergiejewicza Chruszczowa. Człowiek, który wręczał premierowi odznaczenie, to Leonid Breżniew.
Drugi sekretarz Komitetu Centralnego KPZR. On był jednym ze spiskowców przygotowujących obalenie premiera i sekretarza generalnego. Chruszczow uratował życie, ale stracił stanowisko. Kreml miał mu wiele za złe. Przede wszystkim fatalną politykę gospodarczą. Porażka na Kubie przesądziła o jego losie, a projekt dokonania zmian, reorganizacji władz partyjnych, w wyniku której wielu działaczy straciłoby przywileje, skłonił spiskowców do działania. Na czele spiskowców stanął sekretarz KC Michaił Susłow oraz przewodniczący prezydium Rady Najwyższej Rosyjskiej Republiki Nikołaj Ignatow. Oni pamiętali o doświadczeniach swoich poprzedników, którzy usiłowali, ale nie zdołali obalić Chruszczowa. I nie popełnili żadnego błędu. Działania przeciwko sekretarzowi generalnemu były o tyle ułatwione, że on kochał podróże. Jeździł po Związku Radzieckim i widząc wiwatujące tłumy wierzył, że naród kocha go jako dobrego i zapobiegliwego gospodarza. Jeździł za granicę, gdzie radzieckie kroniki filmowe pokazywały nieprzebrane tłumy witające Chruszczowa. No cóż, rzeczywiście był postacią charakterystyczną i lubianą, gdyż pamiętano, że to on próbował zamknąć okres stalinizmu. W 1964 roku nie było go w kraju przez 135 dni. Leonid Breżniew, to on miał przejąć rządy w państwie po obaleniu Chruszczowa. Gra się rozpoczynała. 13 października Chruszczow przebywał na urlopie w swojej letniej rezydencji na Krymie. Tam podejmował francuskiego ministra Georgesa Palewskiego. Nagle zadzwonił telefon. To Breżniew dzwonił z Moskwy. Powiedział, że członkowie KC zamierzają zwołać plenarne posiedzenie w sprawach gospodarki rolnej. Nie jest to aż tak ważne, a poza tym jestem na urlopie, możecie z tym zaczekać, odpowiedział Chruszczow. Ależ chodzi o gospodarkę rolną i wasza obecność jest konieczna, argumentował Breżniew. Dobrze, przysyłajcie samolot, powiedział Chruszczow. Gdy wylądował na lotnisku w Moskwie jeszcze tego samego dnia, witał go tylko szef KGB Iwan Semiczasny. Zapewne wtedy Chruszczow zorientował się, o co chodzi i jak dalej będą się rozwijały wydarzenia. W powojennej historii Związku Radzieckiego spiski rodziły się głównie na podmoskiewskich daczach, takich jak ta, należąca do Jurija Andropowa. On również opowiedział się przeciwko Chruszczowowi. Jurij Andropow instruował członków Komitetu Centralnego. Jeżeli Chruszczow będzie się upierał, przedstawimy mu dokumenty z jego podpisem będące nakazami aresztowań z lat 35-37. Mówił o działalności Chruszczowa w okresie stalinowskiej Wielkiej Czystki.
Chruszczow, który w towarzystwie Władimira Semiczasnego jechał z lotniska na Kreml, prawdopodobnie orientował się, co przyniesie mu najbliższa przyszłość. Prawdopodobnie uważał, że wrogom nie uda się obalić go, gdyż w łonie Komitetu Centralnego miał większość swoich zwolenników. Popełnił błąd. O jego losie miał zadecydować inny organ, 22-osobowe prezydium, gdzie spiskowcy przekabacili wszystkich na swoją stronę. Jechał na posiedzenie, gdzie samotnie miał stawić czoła wrogom. Oni byli gotowi aresztować go. W posiedzeniu prezydium wzięły udział 22 osoby. Wszystkie odpowiednio przygotowane przez spiskowców, wszyscy byli przeciwko Chruszczowowi, ale on nie chciał złożyć rezygnacji. Uważał, że sprawę należy przekazać na szersze forum plenarnego posiedzenia, w którym wzięłoby udział 330 członków Komitetu Centralnego, a wśród nich Chruszczow mógłby mieć większość zwolenników, swoich zwolenników. Oczywiście spiskowcy też to rozumieli i dążyli do tego, aby sprawa przyszłości Chruszczowa, jego rezygnacja została rozpatrzona właśnie na tym posiedzeniu 22-osobowego prezydium. Dyskusja trwała bardzo długo. Obawiano się również, że przeniesienie całej sprawy na szersze forum może doprowadzić do wyciągania brudów i tego chcieli uniknąć. Ale Chruszczow się nie zgadzał. Dopiero późno w nocy, gdy wrócił do swojego mieszkania, zadzwonił do bliskiego współpracownika Anastasa Mikojana. Jeżeli oni mnie nie chcą, to niech tak będzie. Złożę rezygnację, powiedział. Wieczorem, gdy wrócił do domu, powiedział do żony: no i proszę, jestem w stanie spoczynku. Być może najważniejsze z tego, co zrobiłem, sprowadza się do tego, że oni mogli mnie usunąć prostym głosowaniem, gdy Stalin kazałby ich wszystkich aresztować. Chruszczow otrzymał gwarancję, że będzie mógł zachować mieszkanie na Starokoniuszennym Piereułku przy Arbacie, daczę pod Moskwą i otrzyma rentę w wysokości 500 rubli, co wielokrotnie przekraczało średnią płacę w przemyśle. Tylko raz pokazano go później w telewizji, gdy podczas wyborów do Rady Najwyższej udawał się do punktu wyborczego. To też był postęp. Do tego czasu człowiek odchodzący ze stanowiska wyparowywał. Zapominano o nim, wymazywano go ze zdjęć w archiwach. Sekretarzem generalnym wybrano Leonida Breżniewa.
Chruszczow zmarł 11 września 1971 roku. Agencja TASS zamieściła krótki komunikat. Komitet Centralny KPZR, Rada Ministrów ZSRR z żalem zawiadamiają, że w dniu 11 września 1971 roku po długiej i ciężkiej chorobie zmarł w wieku 77 lat były pierwszy sekretarz KC KPZR i przewodniczący Rady Ministrów ZSRR, zasłużony emeryt Nikita Siergiejewicz Chruszczow. Oto zdjęcia z pogrzebu Nikity Chruszczowa, który odbył się 13 września na cmentarzu przeznaczonym dla wybitnych mieszkańców Moskwy w dawnym klasztorze Nowodiewiczym. W uroczystości pogrzebowej wzięła udział tylko najbliższa rodzina i przyjaciele. Nie przyszedł nikt z dawnych współpracowników Chruszczowa. Taki był pogrzeb Nikity Chruszczowa, byłego premiera, byłego sekretarza generalnego, generała, trzykrotnie odznaczanego tytułem bohatera pracy socjalistycznej, laureata Leninowskiej Nagrody Pokojowej.
Прежде всего необходимо подчеркнуть, что минувшее десятилетие ознаменовалось дальнейшим развитием и обогащением сотрудничества стран социалистического сотрудничества.
Leonid Breżniew nie oddał władzy, jaką tymczasowo przekazali mu spiskowcy. Najbliższym współpracownikom, jeżeli tylko potrafili być lojalni, zagwarantował nienaruszalność i spokojne bytowanie na posadzie.
Это сотрудничество могучий ускоритель развития каждой из братских стран.
Odpoczywali po nerwowych czasach Chruszczowa, który nadzwyczaj chętnie zabierał się za partyjne reorganizacje.
To już był inny świat. Leonid Breżniew zrezygnował z tak otwartego, bezceremonialnego ingerowania zachodniej półkuli. Nie zrezygnował jednak z uzyskania przewagi strategicznej nad Stanami Zjednoczonymi. Za jego czasów zbrojenia nabrały szczególnego tempa. Jednakże nie zauważył, że w tym samym czasie Stany Zjednoczone rozbudowywały swoje wpływy w Europie, w tej Europie zdominowanej przez Związek Radziecki. Aż nadszedł czas, gdy imperium rozpadło się. Leonid Breżniew zaczął rozbudowywać radziecką machinę wojenną z rozmachem, jakiego nie spodziewano się na świecie w czasach pokoju. Związek Radziecki gwałtownie nadrabiał straty, jakie poniósł w pierwszym okresie lat 60., gdy Amerykanie uzyskali przewagę strategiczną. W drugiej połowie tamtej dekady siły nuklearne obydwu mocarstw zaczęły się wyrównywać. Wytworzył się tak zwany parytet nuklearny, równowaga sił supermocarstw. Breżniew, pomny doświadczeń poprzednika, unikał bezpośredniego starcia ze Stanami Zjednoczonymi. Uznał, że objął władzę w czasie, gdy do głosu dochodziły państwa trzeciego świata. Tam postanowił zwyciężyć Stany Zjednoczone, które pogrążały się w wojnie w Wietnamie.